Rolniku są rolniki i choć chce rolnik, rolnik nie może, bo w mieście rolników rolnik ma. Da, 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 jeszcze, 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 jeszcze.
Tak.
Tak, tak.
Tak, nie.
Serio? Nie!
Tak,
tak! Daleko jeszcze? No naprawdę jak dzieci. Dlatego nikt nie lubi. Proszę cię, słowem się już.
To se znajdź jakieś twórcze zajęcie.
Zapaliła się nad głową taka pierdolna lampka.
Czy chociaż przez 5 minut mógłbyś nie dawać oznak, że...
5 minut!
Konopie.
A co to za miasto?
Las Vegas.
No, to chyba mają awarię prądu.
Hej, przystojniaczku. Zabawimy się.
Ty długo i szczęśliwie dzika przestań. No, może wykupię jakąś.
Ogłaszam
Mężem i żoną.
Mam tremę.
Mam tremę. Mam tremę.
A jak hemoroidy?
To wy się przedstawcie, a jak...
Jadę do klubu ze striptizem.
I co?
Jajco!
I co?
Mama i tata wyraźnie się cieszą.
Dopiero zauważyłem, jaki ma ryjec.
Ale paskudny zasraniec.
Może to nie książę z bajki, ale Fiona chyba jest...
Jesteś... Przyszliśmy, bo chciałaś.
Zmarnowałeś mi
życie.
Zrobili mi...
Dobrze, to ja mam plan.
Wypierdalam na ogórki.
Załatwimy to.
Karabinkiem snajperskim.
A zamkniesz ty ryj.
Zobaczysz, będzie...
Chujnia z grzybnią!